Siemanko, witam was wszystkich w kolejnym filmie na kanale Polish Fitness Freak. Dzisiaj schodzimy z tematów, że tak powiem, kontrowersyjnych i wchodzimy na tematy typowo informacyjne dla was. A mianowicie dzisiaj kwestia poziomu testosteronu. A dokładniej boosterów testosteronu, ale nie na zasadzie, czy one działają, czy nie działają, tylko co one tak naprawdę mogą spowodować. Jak dobrze wiecie, w zależności od tego, jaki mamy poziom testosteronu, to takie mamy niby zdolności do budowania masy mięśniowej. Dlaczego mówię niby? Dlatego, że nie do końca jest to prawdą, ponieważ sam testosteron jest cholernie ważny, ale genetycznie każdy z nas ma inne predyspozycje do poziomu testosteronu w organizmie i wbrew pozorom ktoś, kto ma wysoki poziom, wcale nie musi automatycznie mieć dużo większej muskulatury. Często jest tak, że osoby z niższym poziomem testosteronu lepiej wyglądają niż osoby z wyższym. I dlate-, dlaczego? Dlatego, że testosteron to jest tylko jeden z wyznaczników, które wpływają na ogólną, może nie tyle sylwetkę, ale ogólnie o kwestie genetyki związanej, o kwestie genetyczne związane z budowaniem masy mięśniowej. I dlaczego ogólnie w ogóle testosteron jest tak mocno brany pod uwagę, jeżeli chodzi o budowanie masy mięśniowej? Ano z racji na to, że wiele osób stosuje testosteron yy, dodatkowo, tak, jako sterydy. I to o tym już wspominał Paweł Grom. Poziom testosteronu, jeżeli macie ponad tą normę maksymalną, to yy, oczywiście, że spowoduje przyrost masy mięśniowej. Jeżeli macie niedobór testosteronu, to oczywiście, że spowoduje to spadki masy mięśniowej, czy też brak możliwości budowania masy mięśniowej. No więc logiczne wydaje się, że yy, w zależności od tego, jaki macie poziom testosteronu, no to takie macie zdolności do budowania masy mięśniowej. Otóż nie do końca jest to prawdą, z racji właśnie na to, że jeżeli macie zachowany poziom testosteronu w normach, wówczas yy, to nie ma wpływu na budowanie waszej masy mięśniowej, bo ten poziom jest taki sam na, w normie. Więc czy wy macie minimalny poziom testosteronu, czy macie maksymalny poziom, który jest w normie, yy, to wcale nie musi oznaczać tego, że tak jak wcześniej powiedziałem, że ktoś, kto ma ten wyższy, będzie miał większe możliwości budowania masy mięśniowej. Yy, I Teraz przechodząc do kwestii boosterów testosteronu. Ja już kiedyś o nich wspominałem, ale nie pod tym nie w tym kontekście, tak? Bo nawet jeżeli booster testosteronu będzie wam działał, to ten booster testosteronu jedyne co może zrobić, to zmusić wasz organizm do produkcji większej dawki testosteronu. Wy nie dostarczacie go z zewnątrz. Czyli co to oznacza? To oznacza, że nawet, ja nie mówię, czy coś działa, czy nie działa, ale powiedzmy, że działa. Nawet jeżeli coś działa, to i tak nie przekroczycie maksymalnej produkcji, jaką jest w stanie wytworzyć wasz, wasz organizm. Czyli nie przekroczycie normy. I jeżeli nie macie niedoborów testosteronu yy, naturalnego, tak? Yy, I inaczej, jeżeli macie niedobór, czy macie bardzo niski poziom tego testosteronu, że jest minimalnie poniżej normy i weźmiecie odpowiednie boostery testosteronu i po jakimś czasie na przykład zrobicie sobie badania krwi, to może się okazać, że dzięki tym boosterom wasz poziom testosteronu wrócił do normy. I dla takiej osoby jest wskazany booster testosteronu i jego działanie jest odczuwalne. Ale dla osoby zdrowej, znaczy zdrowej, no ja nie mówię, że ktoś, kto ma niższy poziom testosteronu, jest chory, ale dla osoby z normalnym poziomem testosteronu tak naprawdę oprócz ewentualnego polepszenia libido nie odczuje on żadnych efektów, a kwestie, które będzie wydawało mu się, że na przykład zbudował masę mięśniową, odkąd bierze dany tam booster, booster testosteronu, wbrew pozorom wcale nie muszą być związane z tym, że bierze ten booster testosteronu. Bardzo często jest to efekt placebo yy, i na tej zasadzie to działa, więc nie dajcie sobie wmówić, jak widzicie na przykład jakieś boostery, na których macie napisane, że jesteście w stanie dzięki niemu przytyć powiedzmy, nie wiem, pięć kilo czystej masy mięśniowej, bo on tak wam podnosi poziom testosteronu, albo że y, poziom testosteronu dzięki niemu zostanie podniesiony trzykrotnie ponad normę. To jest niemożliwe. Y, chyba, chyba że w składzie jest testosteron, tak? Y, więc to już wtedy nie jest po prostu y, suplement. Y, I tak to właśnie wygląda. Y, I co? No i to było chyba wszystko, jeżeli chodzi o ten temat. Nie chcę, żeby ten film był też zbyt długi. Mam nadzieję, że komuś coś ten film wyjaśnił yy, i że nie dacie się po prostu zrobić w balona, bo wiem, że duża część yy, osób, które śledzą nasze kanały, mówię nasze, chodzi mi tutaj ogólnie o społeczność fitness YouTube'owską, polską zwłaszcza, to większość z tych osób to są ludzie młodzi. Więc yy, jeżeli chcecie zakupić sobie booster testosteronu, to najpierw idźcie do lekarza i zróbcie sobie ba- badanie poziomu. I jeżeli się okaże, że macie go niż, macie ten poziom niższy, no to wtedy tak naprawdę już możecie coś kombinować i później ewentualnie jak weźmiecie dany booster, to sprawdzić po jakimś czasie, czy ten poziom jest wyższy.
Ale tak jak mówię, no nawet jeżeli jesteście osobami z niskim poziomem, który jest w normie i byście wzięli booster i ten booster wam podniesie ten poziom testosteronu i będzie on wyższy, to to nie będzie miało wpływu tak naprawdę na budowanie waszej masy mięśniowej, bo i tak ten poziom będzie w normie, nie będzie ponad normy i, i tyle, tak? A teraz jeszcze druga część tego filmu, czyli moje szybkie dzisiejsze zakupy w Kauflandzie. Zapraszam. Witam Was w kolejnej części filmu, czyli moje zakupy. Były dzisiaj one bardzo szybkie. Chciałem Wam tylko na szybko pokazać, co zakupiłem. Pierwsza rzecz, no to oczywiście ziemniaki, o których już wcześniej Wam wspominałem. Dlaczego nie pakowane w torbie? Z racji na to, że te ziemniaki takie na wagę były za złoty osiemdziesiąt osiem, a najtańsze ziemniaki te pakowane były, są po dwa dwadzieścia, dwa trzydzieści. No więc jest to zawsze jakaś oszczędność. Dlatego wziąłem sobie prawie dwa kilo, bo tu jest jeden przecinek dziewięćset siedemdziesiąt osiem, więc powiedzmy dwa kilo ziemniaków. Oprócz tego mam tutaj jeszcze standardowo cukinię. Też były w dobrej cenie, bo po trzy, po trzy trzydzieści dziewięć za kilo. I fajne były dzisiaj te cukinie w Kauflandzie, bo nie były duże. Jak widzicie, one nie są jakieś wielkie. Ja tak wolę takie niż te jakieś olbrzymy. Nie wiem, wydaje mi się, że po prostu może były yy, mniej, na mniejszej ilości yy, różnego rodzaju nawozów. Albo po prostu je wcześniej zebrali, nie wnikam. W każdym razie wolę te mniejsze. Następna rzecz, jaką zakupiłem, o tu jeszcze jeden ziemniak mi gdzieś wypadł. Pyk. Następna rzecz, jaką zakupiłem, to kapusta pekińska po dwa dziewięćdziesiąt dziewięć za kilo. E, tak jak wam już wcześniej wspominałem, bardzo lubię kapustę pekińską. Wieczorem do moich jajek jak znalazł. E, no i teraz ostatnia rzecz, jaką zakupiłem, której nie było w poprzednich filmach, to słodkie ziemniaki. E, słodkie ziemniaki możecie dostać w Kauflandzie właśnie i z tego co wiem są też w Tesco. Są oczywiście jeszcze w Almie i w Piotrze i Pawle, ale tam cena jest wyższa. Kilogram tych ziemniaków kosztuje osiem złotych, więc jest to trochę do-, droższa sprawa. No ale nie będę ich jadł w takich ilościach jak na przykład zwykłe ziemniaki. A słodkie ziemniaki mają nawet jeszcze lepsze wartości prozdrowotne od zwykłych. No i mają niesamowity, niepowtarzalny smak. Yy, ogólnie uważa się, że słodkie ziemniaki to tak naprawdę najlepsze źródło węglowodanów, jakie można dostarczyć do organizmu pod względem yy, właśnie wszystkich składników odżywczych, yy, minerałów i witamin. Nie ma i drugiego takiego warzywa, yy, no bo to w sumie jest warzywo, ale nie ma ogólnie drugiego takiego źródła węglowodanów, które ma tak niesamowicie dużo wartości odżywczych jak słodkie ziemniaki. Dlatego postanowiłem je znowu dołączyć do swojej diety. I dzisiejsze zakupy wyniosły dokładnie dwadzieścia trzy złote dziesięć groszy. Nie wiem, czy to widać, czekajcie, wezmę tą kamerę. O, i tak jak macie, o, widzicie teraz chyba. No, więc tak to wygląda. Dlaczego nie zakupiłem nic więcej? No, logiczne. Po pierwsze, jak widzicie, mam pełen zapas mięsa. Tutaj mam już mojego zrobionego kurczaka na grillu. Tutaj jeszcze wołowina zrobiona, a na tej półce mam surową wołowinę mrożoną, trochę filetów, trochę mięsa z indyka. Więc tak to wygląda. No i oprócz tego jeszcze, jak widzicie, mam tutaj jajka. Dlatego też kupiłem tych warzyw tyle, bo zjadłem dokładnie wszystkie już. Tu mam jeszcze mój posiłek dzisiaj na godzinę piętnastą. No, tu jakieś jeszcze przetwory, buraczki. No, więc tak to wygląda. A, i jeszcze jakby ktoś się zastanawiał. Jak widzicie, jest tutaj serek mlekowy Emilki. I dlaczego on tu jest? On tu jest dlatego, że po prostu tak jak w zeszłą sobotę robiłem sobie te różnego rodzaju yy, frytki, że tak powiem, z ziemniaków. Tak dzisiaj stwierdziłem, że zamiast tego kurczaka yy, postaram się zjeść coś innego, jakieś inne źródło białka dla urozmaicenia i stwierdziłem, że jak już byłem w Kauflandzie, no to kupię sobie ten jeden serek, czyli akurat on mi starczy na dwa posiłki yy, i zjem go prawdopodobnie, a nawet na pewno yy, z ryżem. I jeden posiłek będzie z ryżem, a drugi z płatkami owsianymi. No, więc tak to wygląda i piszcie w komentarzach, co sądzicie o takich zakupach, co sądzicie o moim podejściu do boosterów testosteronu i ogólnie do poziomu testosteronu w organizmie. Eee, no i co? Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, to subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pozdrawiam.